To jest Kingsley Coman i zmierzę z nim się w piłkarskim pojedynku. Zagram z Francuzem w dwóch konkurencjach. Kto wygra, to zobaczycie później. Aktualnie jesteśmy w Monachium na evencie Pumy, gdzie testujemy najnowsze korki Puma Ultra. Oglądajcie ten film do końca, bo zapytałem się Comana, kogo woli, Lewandowskiego czy Benzema.
Challenge one, that's our faster.
Lewandowski lub Benzema. Na to pytanie odpowiedź poznacie później. Dzisiaj w Monachium mamy przyjemność testować najnowsze korki, w których gra Kingsley Coman. Są to Puma Ultra, zakładamy je na nogi i przechodzimy do testu. Przede wszystkim Puma Ultra charakteryzują się lekką cholewką buta, dzięki czemu mamy znakomite czucie podczas prowadzenia, ale także uderzeń. Podeszwa jest nasycona korkami, dzięki którym mamy lepsze przyspieszenie podczas biegu. Coman już czekał na boisku, ale zanim z nim zagram, to wróćmy do Warszawy, bo z Kubą porównam Puma Ultra i Future. Poznajcie nowe korki Neymara. Dzisiaj zrobimy porównanie Puma Ultra z Puma Future. Napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem wygra, Qesek czy Kuba. Teraz przechodzimy do testu, ale jeszcze kilka słów o Puma Future. Future'y mają przede wszystkim kilka znakomitych technologii. Jedną z nich jest opaska kompresyjna Fusion Fit Plus, która gwarantuje usztywnienie i wsparcie przy ruchach obciążających stopę. Cholewka buta Evo Knit Pro gwarantuje nam znakomite czucie i panowanie nad piłką. Podeszwa o specjalnym kształcie gwarantuje nam stabilizację przy przyspieszeniu i częstych zmianach kierunku biegu. Zarówno Puma Future i Puma Ultra dostaniecie w sklepie piłkarskim Ergol. Z kodem Qesek macie 7% zniżki, link jest w opisie tego filmu. Teraz zmierzymy się w czterech konkurencjach. W tym zadaniu mamy 20 sekund, aby umieścić 5 piłek w bramce. Jest pełna dowolność. Kto zdobędzie więcej goli, wygrywa. Żeby pojedynek był wyrównany, ja teraz wcielę się w rolę bramkarza, ty będziesz atakował, a później zamiana.
Jazda.
Dziwnie się czuję na bramce? Co? Nie. Masakra. Łapie takie. <laughs> Nie trafił. Aj. Kubie skończył się czas, teraz moja kolej. Dobra, zacznę inaczej. Proszę bardzo, lecimy. O! Broni? Masz jeszcze jedną. Jeszcze jedna, nie. Ale tak czy siak, widzowie, więcej. 3 na 5 to wydaje mi się, że jest dobry wynik. Przechodzimy do kolejnej konkurencji. W tym zadaniu mamy 5 piłek. Jedna osoba jest bramkarzem i zagrywa piłkę w kwadrat. Druga osoba przyjmuje i uderza na bramkę. Kto zdobędzie więcej goli, wygrywa. To zaczynamy.
Dla bramkarza pierwsza.
Wyjął.
Na rozgrzewkę.
Jezu.
Jeden. Ta sama.
Masz.
O, dobra.
Nie doleciał. A.
Takie to ja łapię. Teraz moja kolej. Zaczynamy. Ue, ciężka. O Jezus Maria!
Nie no, masz łatwe. Ale to moja wina.
Oj, niedolot! O Jezus! Ale ona siedzi. Aj! Ten strzał to już historia, czas na trzecią konkurencję. W tym zadaniu mamy 30 sekund, aby oddać jak najwięcej strzałów na bramkę. Utrudnieniem jest slalom. Kto strzeli więcej goli, wygrywa. Jedziesz!
Jeden.
Raz.
Oj, oj, oj.
Koniec czasu. Kuba strzelił 3 gole, teraz moja kolej. Aj!
Ładne. Jaki czas?
O! Czas!
3, 2.
Ja wyjął mnie! Takim sposobem Kuba wygrał tą konkurencję i czas na czwarte wyzwanie. W tym zadaniu zagramy 1 na 1. Kto strzeli pierwszego gola, wygrywa. <laughs> Zrasił się.
Ja nie chcę krzywdy sobie zrobić. Brawo.
W tym porównaniu wygrałem 3-1. I teraz przyszedł czas na pojedynek z Comanem. Wracamy do Monachium.
Coman w 2020 roku z Bayernem wygrał Ligę Mistrzów i strzelił jedynego gola w tym finale. Dzisiaj jestem z nim na jednym boisku i musisz oglądać to do końca, aby zobaczyć, kto wygra w tym pojedynku. Zrobiłem z Comanem grę wyborów. Musi wybrać jedną z dwóch rzeczy, które przeczyta. Champions League or Bundesliga? Champions League, okay. Puma Ultra or Future? Okay. Maradona or Pele?
So if you're unsure where you're meant to be, the white bands are on challenge one. That's our faster passing.
Na evencie był również piłkarz Bayeru Leverkusen Jeremy Frimpong, który podpisał mi się na koszulce.
Thank you very much. Thank you, bro. Nice to meet you, bro.
Teraz czas na pojedynek z Comanem. Na początku zobaczmy, kto szybciej pobiegnie na 20 metrów.
Oh, wow.
Oh my.
Ooh.
Comana wynik to 3 sekundy i 5 setnych. Teraz moja kolej. Teraz przyszedł czas na zdecydowanie mocniejsze wyzwanie. W tym zadaniu na starcie musimy nacisnąć czerwony przycisk. Następnie jak najszybciej musimy zrobić slalom i oddać strzał na bramkę. Kto zrobi to szybciej, wygrywa. Na początku leci Coman. Zanim zobaczycie próbę Francuza, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, klikając taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, bo wbijamy 500 000 subskrypcji.
Okay, go. Okay, here we go. Oh, he's so quick.
Wow.
In, out, in. Oh! Oh! Okay,
Okay, there we go. Jego wynik to 11 sekund 93 setne. Zaczynamy. 9,50. Szybciej od Comana, ale wydaje mi się, że on robił to na dużym, dużym luzie, na dużym spokoju. Fajny wynik. I uwaga, na samym końcu eventu Pumy udało mi się jeszcze zdobyć autograf od Comana na koszulce i piłce. Ogólnie podsumowując, mega wyjazd. Bardzo dziękuję teamowi Pumy za zaproszenie. Było to dla mnie świetne przeżycie i jestem bardzo zadowolony, że mogłem być tam na miejscu. Puma Ultra zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Są to mega wygodne buty i czucie piłki jest tam na najwyższym poziomie. To Ty możesz wygrać Puma Future albo Puma Ultra. Obejrzyj film, który pojawi się w poniedziałek o godzinie 14. Tam dowiesz się, jak wygrać korki Neymara albo Comana.